W taki sposób, że domaga się wszelkich słusznie dokumentów, które pozwalają nam na zajmowanie stanowiska i protestowanie. Ja chciałem poinformować, że wójt gminy jasno wyraża i określa charakter i status naszej drogi osiedlowej. W piśmie z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku skierowana, skierowany przez jednego z mieszkańców tutaj zamieszkają, za, za, zamieszkujących. Cytuję fragment, tutaj później Państwu pokażę, że nic nie przeinaczam. I jest wyraźnie napisane, że jak w poprzednich pismach informowałem, droga ta, ulice wcześniej wspomniane, stanowi własność gminy i wolą właściciela jest zaliczana do dróg gminnych wewnętrznych. Nie jest ujęta w sieci dróg publicznych w opublikowanej uchwale Zarządu Województwa Podkarpackiego. Jest to, wójt niejednokrotnie w wystąpieniach publicznych mówił, jest to droga osiedlowa, wewnętrzna i taki ma charakter, proszę Państwa. I nie doszukujmy się czegoś innego i stwórzcie nam, yy, panowie yy, z gminy i pozostali ci, którzy przyczynili się do sytuacji na naszej ulicy, do tego, żeby tu były normalne warunki mieszkaniowe. Stąd dlatego koleżanka pokaże, jaki znak powinien tutaj obowiązywać. Taki, proszę Państwa, znak powinien obowiązywać. Strefa zamieszkania. Strefa zamieszkania dla ludzi, którzy po prostu tutaj żyją w domach stuletnich, są niepewni, niepełni, niepełnosprawni, są na wózkach inwalidzkich i mają dzieci, proszę Państwa. A opowiadanie o tym, że ludzie mają bliżej domy, yy, drogi swoich do, domów, to jest czysta demagogia. Sąsiadka mówiła, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Ekrany są po to, żeby dać ludziom wytchnienie i wyciszenie. Ekrany z obwodnicy, ale jeżeli się popełnia taki błąd i udaje się, że, że się go nie ma, to się po prostu nie szanuje obywateli, a my na to nie pozwolimy. Jak trzeba, to się wszyscy tu położymy na tej ulicy.
Panie wójcie, dwudziestego ósmego czerwca i dzisiaj, czyli pierwszego lipca, odbył się protest na ulicy Kwiatowej w miejscowości Tuczempy. Co pan wójt myśli o tym proteście, o tej, o tej dezaprobacie mieszkańców ulicy Kwiatowej?
Jeśli mówimy o protestach, to trzeba zaznaczyć, że wójt wydał zgodę na zgromadzenie przedstawicieli mieszkańców ulicy Kwiatowej, nie wszystkich przedstawicieli, mniejszej części. I w związku z tym, jako że nie chciałem naruszać ich mocnych postanowień, że wywalczą tutaj zakaz przyjazdu przez ulicę Kwiatową dla mieszkańców Tuczęp pozostałych, w związku z tym tutaj wydałem im zgodę, chyba to jest czwarty czy piąty taki protest. No, mieszkańcy też się burzą na to, że, że jak można i tym podobnie. Tutaj Władze tutaj nie tylko i gminy w tej materii poruszać i, i, i oczywiście taki protest kosztuje, jako że są to zabezpieczenia ze strony policji, ze strony gminy. Mimo wszystko dałem na to zgodę, jeżeli uważają tutaj, że do czegoś, jakiegoś celu zdążają, więc proszę bardzo. Ustawa o zgromadzeniach publicznych zezwala na takie coś, na takie coś. W związku z tym wójt, korzystając z tejże ustawy o zgromadzeniach publicznych, im wyraża zgodę na ich protest.
A według pana wójta, jaki jest cel tych mieszkańców? Co oni przez ten protest chcą uzyskać?
Wie pani, oto, oto jest pytanie, na które e, znam odpowiedź, ale jako osoba prywatna, nie osoba publiczna. Ja wiem, do czego oni zmierzają, zdążają, ponieważ nie mogą szantażować całej miejscowości. Miejscowość Tuczempy liczy około tysiąc sześćset ludzi, a tam e, protestuje dwadzieścia, piętnaście, trzydzieści mieszkańców i to dotyczy tam kilku tylko domów. Bo jeśli biorąc pod uwagę ich racje, które tam wypuklają, czyli tutaj no, no, wielki ruch, prawda, szum i tym podobnie, w urzędzie gminy, zresztą oni też, ci mieszkańcy protestujący wiedzą, że niestety żadne normy, żadne parametry nie są przekroczone. I dlatego tutaj no, no, ich zamiar, prawda, tutaj zniesienia tychże oznakowania na ulicy Kwiatowej, a to jest tutaj zakaz wszelkiej komunikacji, tylko dla nich, nie wchodzi w rachubę, jako że gmina jest posi-, zresztą gmina w ogóle nie daje nakazu, żeby tam mieszkańcy jeździli, ponieważ jest to droga alternatywna wobec obwodnicy. Czyli mogą jechać tutaj, prawda, obwodnicą i mogą przez ulicę Kwiatową. A że mieszkańcy wybierają ulicę Kwiatową, to jest ich wybór. Ja im tego nie mogę zabronić, ponieważ jest to, prawda, e, sprawa, która była omawiana na zebraniach wiejskich i w Muninie, i w Tuczempach i zdecydowaną większością tutaj, prawda, e, obecnych, a na salach było tu na jednej w Muninie i na drugiej około sto pięćdziesiąt, po sto pięćdziesiąt e, mieszkańców. Tutaj zdecydowanie opowiadali się za tym, aby ta ulica Kwiatowa funkcjonowała w tym oznakowaniu, jakie, jaka ona jest.
A jakie są plany na przyszłość właśnie ulicy Kwiatowej, bo cały czas o tym, o tym mówimy. E, Czy będzie ona remontowana, bądź w jakiś sposób może zmieniana?
Tak, e, e, jeżeli chodzi o zmianę ruchu na tejże ulicy, to jest wszystko w rękach mieszkańców Tuczem i Munina. Na dzień dzisiejszy, prawda, wszyscy są zadowoleni, za wyjątkiem nielicznej grupy tychże mieszkańców. Czyli w związku z tym tutaj e, Gmina jako, prawda, odpowiedzialna za tenże ruch uliczny i biorąc pod uwagę zebranie wiejskie jako najwyższej władzy uchwałodawczej w danym sołectwie, prawda, przystąpiła do wykonywania dokumentacji technicznej na wzmocnienie tejże drogi. A drugi temat, wybudowanie chodnika, to jest połączenie Muniny z Tuczempami przez ulicę Kwiatową od ulicy Królowej Jadwigi w Muninie. Czyli inaczej, według drogi, ciągu drogi byłej E cztery, która teraz jest własnością gminy, połączymy tutaj, prawda, chodnikiem i tą drogą dwie miejscowości, to jest Tuczempy i, i Munina. A dlaczego to chcemy połączyć? A dlatego tutaj, że w tejże chwili nie ma żadnej komunikacji pomiędzy Tuczempami a Muniną. Ponieważ są tory kolejowe, nie ma przejścia pod wiadukt kolejowy między Tuczempami a Muniną. W związku z tym tutaj mieszkańcy z Tuczęp i Muniny dość często przechodzą przez tory kolejowe. Niech coś się stanie, prawda, odpukać, to wtedy będzie wielkie larum, że jest tutaj gmina właściwie nie mogła tego problemu rozwiązać. O tym się mówiło od szeregu lat, tylko jako, że droga E cztery jako droga międzynarodowa, prawda, tutaj była, w związku z tym gmina nie miała możliwości po, po, te, po, po potężnym ruchu, prawda, tąże drogą nie miała możliwości, aczkolwiek pisała, wnioskowała do Generalnej Dyrekcji, ale było to odpowiedź negatywna. Dopiero stała się to droga gminna, już ta droga krajowa, w związku z tym przystępujemy do tego, co było dawno, dawno temu w zamyśle tamtejszych mieszkańców.
Czyli kiedy mogą się mieszkańcy ulicy Kwiatowej, zresztą nie tylko tej ulicy, spodziewać tego remontu i tych zmian?
Sądzę tutaj, że w miesiącu sierpniu zakończymy dokumentację i gdzieś w późniejszych miesiącach, prawda, przeprowadzimy modernizację tejże drogi.
Mhm.